A tylko poszliśmy sprawdzić trop, a tu taka historia z tego wyszła. W sumie to legenda była, ale czy któryś z nas się spodziewał, że ta legenda może okazać się prawdziwa i tak naprawdę trafimy na ten trop? Mieliśmy potencjalne trzy miejscówki do sprawdzenia. W tym momencie zabieram Was na pierwszą z nich. Woda już ładnie zeszła. Ze mną Michał, Piotrek, Rafał i ja, Adam. Zapraszam serdecznie nad Tamizę. Miejsce bardzo magiczne i miejsce, do którego lubimy wracać. Także kochani, mi nie pozostało nic jak prosić Was o zostawienie czegoś na początku już łapki i lecimy. A legenda głosi o zatopionym transporcie guzików i badży wojskowych George'a szóstego. No i my podążaliśmy w dniu dzisiejszym tym tropem. Zobaczymy, czy uda nam się to znaleźć. Zapraszam na pierwszą część. Witam serdecznie, kochani. Dziś Tamiza. A jak Tamiza, to oczywiście z całym gangiem. Dziś jest poniedziałek, prima aprilis. To nie jest kawał. Idziemy na Tamizę. A ze mną Rafcio.
Cześć, witam, hej.
Siema.
Wesołych.
O, dzięki Rafcio. <laughs> Chodźcie jeszcze do pici na żółwika. Peter, siema. Wow, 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 wow. <laughs> Siema. No i Michał, słuchajcie, na szarym końcu. O, jaka ładna muszla. Patrzcie. Idę na żółwika do Michała. Siema, misio. A ja, słuchajcie, w międzyczasie e, szybko przelecę e, ten róg, ten róg, bo tutaj naprawdę fajne fajki zostały znalezione. Więc powiem wam szczerze, że szybko go spenetruję. Warto, warto, słuchajcie, się rozejrzeć najpierw chwilę. A teraz jak jest taka pogoda, to naprawdę wszystko ładnie widać jak na dłoni. To jest wszystko, słuchajcie. To jest naprawdę wszystko. Ale póki co ładnej fajeczki nie widać.
Ale te, jakie wielkie. No nie ma fajki, słuchajcie. Więc ja wracam pod podeścik, biorę maszynkę, no i lecę, po, podetektuję sobie trochę, a was przypinam na, na klatkę piersiową, żebyście zobaczyli, jak to wygląda na żywo. No i gdy ja odpalam maszynkę alterka, bo dzisiaj z alterkiem, to patrzcie, to tam się dzieje impreza. Pomachajmy im. Słuchajcie, machają nam. <laughs> Ej! Także słuchajcie, jest atrakcja. Atrakcja na mieście. Biorę maszynę i lecę. No to lecimy, słuchajcie, chwilę na żywo. Zobaczycie, jak to wygląda. Jak się trzeba namachać. A cisza? Powiem wam szczerze, że tutaj jest straszna cisza. Takie trzydzieści pięć. No nic, może to być, słuchajcie, token ołowiany. Silny taki, powiem wam szczerze, trzydzieści pięć. Spójrzmy na niego. O, ja już tutaj widzę, patrzcie. Nabijka jakaś taka na śrubkę czy coś. Dobra. No i grzebiemy, słuchajcie, w kolejnym sygnaliku. I to powiem wam, że pierwszy taki ładny. Sekunda.
A, słuchajcie, jest klucz. Super. Też cieszy. Chociaż pewnie ktoś zgubił i jest smutny. No i kolejny, słuchajcie. Już go tutaj ciapnąłem. czterdzieści dwa, w porywach nawet do czterdziestu siedmiu dochodzi. Spójrzmy, co to będzie. Myślałem, że będzie pierwsza monetka, ale... Ale czy to coś jest? Czekajcie, przepłuczę. No niestety. No niestety, jakiś stopek zwinięty. Kij wie, co tu jest. Szukamy dalej. Tutaj mam, słuchajcie, taki marny szy. O, tak skacze, słuchajcie, patrzcie, nawet na osiemdziesiąt trzy. O, i zaginął. Kopnę tutaj, tak. Jeszcze tutaj, słuchajcie. No i ledwo, ledwo, słuchajcie, słyszalny zaginął gdzieś. Chociaż jeszcze z tej strony. Tutaj jest, ale, ale dużo mniejszy, jakby szukałem. Działa, działa. Coś tutaj mamy. To to? Tu mamy. Słuchajcie. Co tym my tu mamy? Nie. Tutaj coś. Przerwa? Rafał, słuchajcie, krzyczy, że przerwa.
Gdzie ty jesteś? O. Nie no, słuchajcie, to jest jakiś... Takie malutkie rzeczy, że... No ta, takie coś, słuchajcie, jakiś stopek ołowiu, ale malutki tak męczył, że masakra. No nic. Zmiana terenu, słuchajcie, bo tutaj nic nie wychodzi. Chłopaki znaleźli po dwie chyba monety, czy coś w tym stylu. Michał, znalazłeś coś tutaj ciekawego?
Ołów, gwoździe miedziane.
O, ale bym dostał łopaciorą w łeb. Nie ma nic, co nie? Kurde, powiem ci, że bardzo dużo śmieci, no. Fajki też żeśmy nie znaleźli całego kielicha. Podążamy na schody i przenosimy się e, totalnie kawałek, kawałek dalej. To do usłyszenia w drodze. Tylko jest zasadnicze pytanie, czy my tędy przejdziemy?
Nie ma.
Przejdziemy? Jaś? Rafał, słuchajcie, przecisnął się tam między budową.
No bo oni na budowę wyjść.
Mam nadzieję, że budowlańcy ich nie pogonią. O, to by my mamy szmat drogi, panie, co? O, mamy, słuchajcie, szmat drogi. To aż tam musimy za ten mur iść chyba, co?
Tak, bo tutaj zaraz za tą tą, nie?
A, no to spoko. To zobaczymy się przy wejściu. Słuchajcie, i tutaj mamy z boku drabineczkę w dół, także lecimy na drabinkę. No to akcja Michał. <laughs> Ło! No to słuchajcie, następny desantowiec. Dajesz, Rambo! <laughs>
Proszę bardzo.
Co tam masz, misio?
Weź ładnie.
U, piździet! Ale piękny guziorek.
Korona. Tu masz albo jest P i G, albo P i C. Masz tak.
Ale fajny.
No. Tylko no nie jest cały, nie? Bo środka nie ma tego.
No.
Tego pierdzielnika na przyszywanie, nie?
Ale śliczny jest i tak ci powiem szczerze.
Powiem ci, że fajny. No a wcześniej tutaj, a wcześniej tutaj o, samo?
No, guziorek pierwsza klasa. Co jeszcze masz?
No kobrę, nie?
Kobrę jeszcze masz?
No te indyjskie to co oni zawsze, wiesz.
A, jest kobra.
Jest kobra, nie?
Jest kobra, ale słuchajcie, guziczek pierwsza klasa.
Super, fajnie panie. Gratulować. Żółwik w razie W. Ja se, słuchajcie, tu kopię z boku, spokojnie, a ten gość obok. I już krzyczy, że ma kolejny guziczek też wojskowy podobny. Ty, ale akcja.
Tylko ma inne inicjały.
Inne inicjały, no ale znowu guziczek z drugiej wojny światowej.
No ale był, tam był tamten, nie?
Albo może nawet i z pierwszej, słuchajcie, jak sprawdzimy, jest korona na pewno brytyjska.
I może być cały, bo zobacz, on z tyłu jest taki jeszcze zaklejony, nie?
O, kurde ty, patrzcie, znalazł drugiego guzika takiego wojennego. Super, panie, piknę. Już masz dwa.
No dwa.
A, żółwik, panie. A ja w sumie też w ogóle przed chwilą znalazłem swoją pierwszą monetę właśnie w tym dołku, dwa pi.
A przed chwilą też miałem monetę.
A, w ogóle.
dziesięć pi, już na bogato jest, nie?
<laughs> No widzisz. Już jest na bogato. Ta miejscówka, słuchajcie, zaczyna e, sypać trochę lepiej. Już w tym momencie wiedziałem, że to jest to miejsce, do którego mieliśmy trafić. A dla was, kochani, piękny timelapse. Oglądajcie. Ten gość mnie normalnie, słuchajcie, rozwala na łopatki. Krzyczy do mnie teraz, Adaś, nie uwierzysz, rzucił łopatą. Słuchajcie, ma trzeciego. No nie żartuj, daj mi chociaż jednego znaleźć. Patrzcie.
No tutaj, to tutaj wszystko tu.
Patrzcie, jest trzeci. No nie wierzę, no nie wierzę, normalnie chłopie ty. O Boże. Trzeci guzik z drugiej wojny światowej albo i z pierwszej.
Będziemy sprawdzać, nie?
Będziemy sprawdzać, zostawię wam notatkę. Kurde, normalnie masakra.
Nie, w sumie to one są takie same. A pokaż tego.
Takie same? Patrzcie, żeby nie było.
Tak, te, te dwa są takie same.
Są już trzy.
I ten jest ten, to jest trzeci. To trzy sztuki, takie same.
Masakra. Masakra, panie. Dajesz czadu, dawaj czwartego. <laughs> Oj, oj, oj. Ale rzeźnia, słuchajcie, on krzyczy, że ma czwartego. Ja nie wierzę. Nie wierzę. Masz czwartego?
Patrz, jak są przyklejone.
Ja pie...
Jest pięć, bo patrz, tu jest jeden, a tu jest drugi.
Dwa są. No co ty?
No bo one mają żelazne środki, wiesz, i to żelazo tak kurde, no to są te same.
Kurde, no, no patrzcie, kolejne guziki.
Pięć, to już pięć.
To już masz pięć, człowieku.
Ale fajnie jest przyklejone, nawet tego nie odrywam, zostawiam tak jak jest.
No masakra. Czekaj, wiesz co, ja, ja muszę machnąć i zobaczyć, kurde, bo, bo ja nie wiem, jak chodzę koło niego i...
Zobacz, na żelazo przebijają. Jest ładny.
Jest ładny. No nie no, kurde, jest ładny, wysoki dźwięk, kurde, wiesz, tak przy...
Nie, ten, na simplexie tak przebijają, wiesz, jest, masz, masz kolor, masz żelazo, masz kolor, masz żelazo, nie? Ale jest naprawdę taki sygnał ładny, nie?
Słuchajcie. Jest pięć guziczków. Masakra.
Ale fajnie przyklejone, nie?
Masakra. No, o człowieku, to żeś mi teraz normalnie aż... Michał, Nie pisz do mnie, ja nie mam czasu, ja też muszę znaleźć jednego.
No i to te same, tak. Jest P, P, P C albo R C. To samo.
Masakra. Słuchajcie, ja o jednym marzę, także e, sorry, ale nie mam czasu, lecę szukać. Pa! No to słuchajcie, zajęło mi jakieś pół godziny. Chodziłem, walczyłem, szukałem. Patrzcie, leży tutaj też. I jeszcze wiecie co? Mój jest w najpiękniejszym chyba stanie. Ale śliczny, szkoda, że tylko pusta nakładka, ale idę szukać, bo pewnie jest ich gdzieś tutaj jeszcze więcej. Także no, mam swojego dzisiaj i bardzo się z tego cieszę, słuchajcie, ale szukam dalej. Słuchajcie, my chłopaków żeśmy zawołali, bo tu się zaczęły dziać dantejskie sceny. Patrzcie, kolejny mój dołek i ja mam teraz dwa szczepione, tak jak wcześniej Michał miał trzy. Chodźcie, ja je przepukam. No chłopie, kurde, poszczepiane. Patrz. Zobacz, ich jest mnóstwo.
Kurde, ale bojowce ładne.
Ale ich jest mnóstwo, Piotrek, tutaj szukaj. Także Rafał uciekł, słuchajcie, a my tu kopiemy. Ja już mam w takim razie trzy. No pewnie. Ale akcja. No nie wierzę. Nie wierzę, także nawet nie chowam kamery, tylko odkładam z boku i szukamy dalej. Bo tych guzików tutaj może, słuchajcie, być. Masz kolejnego? O, słuchajcie. No nie wierzę. Michał ma kolejnego. A to co to taka buteleczka? Gdzie na wierzchu leżał? No leży na wierzchu. No centralnie, słuchajcie, kolejny. Patrzcie. No nie wierzę, co tu się dzieje. To jest jakiś Armagedon. Piotrek, zobacz, kurde, kolejne. Patrz. Leży normalnie. O, ja zaraz, kurde, chyba stracę przytomność. Słuchajcie, bo ja się tak podnieciłem, że masakra.
Jedna moneta, trzy, cztery, cztery i wszystko to samo, nie?
Patrzcie. Ja mam też już trzy guziki.
Albo jak jedna jakaś kapota była, albo coś, ale tu mam fajne, chociaż fajnie są sklejone.
No, te sklejone widziałem, nagrałem wcześniej. Także słuchajcie, oni niech se patrzą, a ja grzebię wokoło. Was proszę, kochani, o zostawienie łapki taktycznej, czegokolwiek dla zasięgu, komentarz, co możecie, to zostawcie. E, a z wami widzę się już za parę dni na kolejnej wyprawie. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pa pa!